Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony SilverCollectorPL. W dzisiejszym odcinku będziemy czyścić monety srebrne. Mam tutaj przygotowane cztery monety. Jedna będzie to amerykański srebrny orzeł. Jak widzimy, ma on dosyć sporego milk spota. Można go tutaj zauważyć na rewersie. Oraz trzy junk silvery. Jedna to będzie mapka. Widzimy, tutaj też ma takie zanieczyszczenia. I olimpiada, która też jak widać nie jest idealna, ma patynę. I też mam tutaj przygotowaną 5-złotówkę z Jadwigą, która jest w stanie, powiedzmy, że około menniczym, ale też zaszła patyną, więc zobaczymy, czy to coś pomoże. Metoda czyszczenia, jaką dzisiaj Wam zaprezentuję, będzie to metoda czyszczenia z folią aluminiową i solą, a także folia aluminiowa i soda oczyszczona. Mam przygotowane już dwie miski. No i sposób wykonania będzie tak, że wykładamy miskę folią aluminiową, zasypujemy solą czy tam sodą oczyszczoną, później zalewamy wrzątkiem i wiadomo, wkładamy monety do miski, czekamy tam jakieś 5 minut, później czyścimy monetę w zimnej wodzie i powinny być efekty. Film taki też był prowadzony na kanale Rekin Srebra. Mam też tutaj, w drugiej części filmu będziemy rozmawiać o kapslach Quadrum Intercept, więc ja już nie będę tutaj więcej przedłużał. Idę zagotować wodę do czajnika, przygotować to wszystko i widzimy się za chwilę. Ok, więc do misek już wlałem gorącą wodę. Mam tutaj też przygotowaną miseczkę z zimną wodą, żeby te monety po tych 5 minutach wziąć i tam po prostu włożyć, żeby się wyczyściły i nie robiły się, jak to rekin mówił, jakieś żółte plamy. Tutaj mam sól, więc wsypiemy to do pierwszej miski.
Nie będę tego mieszał, powinna się sama rozpuścić. Tutaj już mam otwartą torebeczkę z sodą. Nabierzemy jakoś tak pół łyżeczki. Pół łyżki nawet to jest. Tam rekin sypywał 8 gramów, z tego co wiem. Tu będzie chyba podobnie. Więc gdy już to mamy teraz zrobione, ja już te monety włożyłem. Więc gdy mamy już to zrobione, to te monety wypadałoby tam włożyć do tego. Z racji tego, że sól chyba będzie mniej inwazyjna, to włożę tam tego amerykańskiego orła. Ok. Jeszcze łyżką sobie tutaj. Kurde. Trochę się rozsypało. Dobra, łyżką sobie tutaj poprawię. Do cieczy, do roztworu z solą również włożę tą jadwigę. Zobaczymy, czy to coś pomoże. I do sody oczyszczonej zdecydowałem, że to będzie chyba większy kaliber. Włożymy sobie tą mapkę, a także tą olimpiadę. I teraz trzeba poczekać 5 minut. Z tego co mi wiadomo, mam nadzieję, że monety się nie zepsują, więc poczekam te 5 minut i za te 5 minut się do Was włączę. Ok, więc chyba już nie ma sensu więcej to trzymać. Jakieś 7 minut minęło. Najpierw wyjmiemy sobie tutaj tą bulionówkę. Od razu je przełożę do zimnej wody, nie będę jej na razie sprawdzał. Monety mamy tutaj. Z tego co widzę, może lekko poprawiło się, ale zobaczymy za 5 minut. No jeszcze tutaj chwilę zostaną i się do Was włączę za chwilę. Ok, więc chwilkę już te monety tutaj sobie w tej zimnej wodzie leżą. Ja je teraz sobie przełożę na ręcznik papierowy, żeby je wysuszyć.
Z tego co ciekawe zauważyłem, woda, roztwór wody z sodą, gdzie były te junk silvery, zrobił się taki lekko żółtawy, w przeciwieństwie do tego, gdzie była Jadwiga i amerykański orzeł. Tu jest normalnie czysta woda. I tutaj też widziałem parę takich brudków, jakby mogły odskoczyć z tych monet, więc teraz je tutaj wyjmę z tego ręcznika. Jeszcze sobie rękawiczki tutaj wytrę. Wyjmę je z tego ręcznika i zobaczymy efekty. Powiem Wam tak. Na olimpiadzie wydaje mi się, że jest to zauważalne. Nie ma tutaj aż takiego czarnego wielkiego nalotu. Trochę się tak jakby stan tej monety poprawił. Oczywiście tutaj były takie syfy. Spróbuję to jeszcze oczywiście raz wyczyścić, bo może coś to pomoże. Ale widzę, że na pewno jest lepiej niż było. Nawet odzyskała moneta takie, powiedzmy, lustro. Mapka. Jak to mapka? Tutaj oczywiście chyba też zeszło trochę. I też wydaje mi się, że ma ładniejszy połysk niż miała. No, wcześniej nie miała w ogóle połysku. Tutaj Jadwiga. Jadwiga chyba bez zmian, tak bym powiedział. Nie, było tutaj też jakieś zanieczyszczenie. Z tego co pamiętam i akurat zeszło. I teraz jest to najbardziej ciekawe tej monety bulionowej. Czy ten milk spot ustąpił? Jak widzę, to chyba nie za bardzo. Nadal, jak widzimy, jest on tutaj obecny. Nie wiem, może coś zrobiłem źle. Jeżeli bardziej się na tym znacie, możecie napisać w komentarzu. Ja oczywiście sobie jeszcze później jeszcze raz tą monetę wyczyszczę w sodzie tym razem. Może coś to pomoże. Tymczasem przejdźmy do drugiej części naszego filmu, gdzie będę mówił o kapslach Ultra Intercept, więc widzimy się za chwilę. Tutaj coś ciekawego zauważyłem, mianowicie jak wyjmowałem tą folię, w tej folii akurat leżały te dwa Junk Silvery. Możecie zauważyć, tutaj cała folia jest żółtawa na tych ściankach, gdzie była woda i w miejscu, gdzie była po prostu, kończyła się woda, jest taka czarna pręga. Może to być ten akurat brud czy nalot na tych Junk Silverach.
Więc taka ciekawostka, którą zauważyłem. I nie będę już teraz przedłużał, przechodzimy do tych kapsli. Ok, więc teraz trochę pogadajmy o kapslach Quadrum Intercept. Są to kapsle, mogłoby się wydawać, że kapsel jak kapsel, tylko że jest oczywiście kwadratowy, ale mają one jedną bardzo dobrą zaletę, mianowicie tworzywo, z jakiego są wykonane. Chodzi mi o tą piankę. Gdy, tak mówi producent oczywiście, gdy jest w nich moneta, to ta pianka ma tworzyć oczywiście w ich atmosferze, jakby tego nie mówić, po zamknięciu kapsla dla monety przyjazne mikrośrodowisko i ma wyłapywać wszystkie niebezpieczne dla monety związki chemiczne. Mówię tutaj na przykład o siarce występującej w powietrzu oczywiście, czy chlorze, i dzięki temu mają na przykład na monecie się nie robić naloty, czy wiadomo inne patynowanie. Z tego co wiadomo też producent, czyli firma Leuchtturm, daje na te kapsle 15-letnią gwarancję działania, czyli że przez 15 lat po zamknięciu na przykład takiej monety w ten kapsel nie zrobi nam się żaden nalot. Oczywiście zobaczymy, jak to będzie na przykład za 5 lat. Ja mogę na przykład za rok zrobić Wam oczywiście film z tych monet, gdzie je zamknąłem na przykład i po roku jaki jest efekt. Już oczywiście na poprzednim filmie, który będzie za tydzień, czyli na rozpakowaniu, rozpakowywałem te kapsle i też wiele innych monet, więc zapraszam, jeśli do tego momentu oglądacie, to zapraszam, żebyście czekali na następny film. Będzie tam bardzo dużo fajnych monetek, a także będzie unboxing tych kapsli. W tym będzie na przykład monetka od pana Na Co Ci To. Mam tutaj już monetę Australian Koala spakowaną w ten akurat kapsel. Dla mnie bardzo, bardzo ładnie się monety prezentują w tym kapslu na tym czarnym tle. Chociaż jest też taka wada, że zajmują one o wiele więcej miejsca niż taki na przykład zwykły kapsel. Mam tutaj ten po amerykańskim orle.
Zajmują oczywiście więcej miejsca, ale no ta zaleta, jaką mówi tutaj producent, że mają się nie robić milk spoty, wygryza z rynku oczywiście te kapsle. Są też oczywiście kapsle Ultra Intercept, czyli są to kapsle okrągłe, które mają piankę wokoło. Też jest fajna, fajna opcja dla kolekcjonerów. Można sobie też w okrągłych kapslach trzymać monety. Natomiast dla mnie ceną wygrywają te kapsle, a także wyglądem. Ja wolę trzymać monety w kwadratowych kapslach. Kupiłem te kapsle na Allegro, tak jak już mówiłem na tym rozpakowaniu. 4 zł za sztukę. Kupiłem sobie na razie 6 takich kapsli, bo mam 5 bulionówek, ale jedna już jest w drodze. I żeby wszystkie oczywiście w nie trzymać. Możemy sobie oczywiście teraz spakować tego amerykańskiego orła, którego czyściliśmy w pierwszej części filmu. On już powinien być czysty. Oczywiście ma ten nalot. Ja się postaram później jeszcze go wyciągnąć z tego kapsla, ale na potrzeby filmu możemy go tutaj włożyć. Jest to kapsel o średnicy 41 mm, więc powinna ta moneta wejść w niego idealnie. Tylko trzeba ją trochę obrócić, bo wiadomo, że jak już mamy kwadratowy kapsel, to sobie go nie będziemy obkręcać tak jak okrągłego kapsla, że z każdej strony będzie ok. No włóżmy to do tego kapsla. Też dobrze się te akurat kapsle zamykają, chociaż tak nie ma na przykład jakichś zatrzasków, czy to one wchodzą tak na luzie i ciężko później je zdjąć. Widzimy, ładnie się ta moneta prezentuje w tym kapslu. No i co? To by było na tyle w tym filmie. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Możecie zostawić łapkę w górę, bo mieliśmy teraz sporą przerwę na kanale i te zasięgi oczywiście będą mniejsze. W następny w piątek wrzucam rozpakowanie, film z rozpakowania. Będzie tam bardzo dużo przesyłek i dosyć sporo ciekawych monet. Nie tylko dla mnie, tylko też dla Gwiezdnego Poszukiwacza. I możecie zostawić oczywiście subskrypcję. Na 250 subskrypcji będę chciał zrobić przedstawienie całego mojego stacku srebra. Trochę się od tej pierwszej części uzbierało.
No i co, wpadnijcie na kanały tam Rekina Srebra, który oczywiście polecił ten sposób na czyszczenie. Pana Notocito też robi fajne rozpakowania. Ostatnio widziałem, też było fajne. Z Estonii chyba. Gwiazda Gwiezdny Poszukiwacz. <clears throat> Też fajny facet. Robił ostatnio też unboxing i w sobotę, z tego co wiem, też będzie u niego unboxing. Kanał też Srebrny Bulion fajnie się rozwija, możecie tam zajrzeć. Wszystkie oczywiście kanały są polecone w panelu głównym mojego kanału. No i co? Zostawcie, tak jak mówiłem, łapkę, subskrypcję. Jeśli Wam się oczywiście film nie podobał, to łapkę w dół. Możecie zostawić komentarz i napisać, co źle zrobiłem, że ten milk spot się nie usunął z tej monety. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w piątek za tydzień. Także trzymajcie się i cześć.